Kolejna ważna sprawa, którą trzeba omawiać w związku z problemami, które są na świecie, nie tylko obecnymi, ale ogólnie, żeby wyjść z problemów świata. Jaka jest najważniejsza wiedza, żeby wyjść z tego całego syfu, w którym utkwiła ludzkość tak naprawdę? No ja sobie może pomyślicie, kim ja jestem, żeby mówić takie rzeczy. No nikim szczególnym. Właśnie o to chodzi, że taki prosty człowiek jak ja wie takie rzeczy i może o nich opowiadać. Nie mam żadnych do tego szkolenia czy papierków, w które wy tak bardzo wierzycie, że papierek czyni mistrza czy coś. Nie. Po prostu moja uwaga jest skupiona na najważniejszych rzeczach, które są na tym świecie, nie na sobie samym. Dlatego żyję tak, jak żyję, nie jestem w jakimś luksusie, bo nie myślę tylko o sobie, myślę bardziej globalnie, tak, uniwersalnie. Dlatego między innymi przedstawię wam teraz najważniejszą wiedzę, jaką trzeba zrozumieć, żeby wyjść z tego całego syfu, w którym utkwiła ludzkość. Po pierwsze, żeby wyjść z tego całego bagna, trzeba skupić się na najważniejszych rzeczach, które trzeba wiedzieć, bo jest pewna hierarchia we wszechświecie. Wszystko jest oparte na hierarchii we wszechświecie. Tak samo wiedza jest ta ważniejsza wiedza, obejmująca całość, i poniższa wiedza, która jakby jest mniej ważna. To, co teraz powiem, jest najważniejsze. Po pierwsze, zrozumienie tego, jak działa wszechświat, jak działa ta rzeczywistość, jak działa psychika ludzka, która jest z tym powiązana. Bo psychika ludzka jest odzwierciedleniem tego wszechświata, może w pewnym jakimś tam... To jest taki mniejszy fraktal, tak? Mniejszy pułap. To, co się dzieje w twojej głowie, to jest na tych samych prawach oparte, na których działa ten wszechświat, no bo my znajdujemy się we wszechświecie, tak więc działamy na tych samych prawach co wszechświat, więc nasza psychika tak samo. Więc zrozumienie tych rzeczy jest najważniejsze, nie wprowadzenie nowej ustawy, czy tam działanie na zewnątrz, żeby kogoś namówić na to, na tamto, siamto, sramto, tylko zrozumieć, jak to wszystko działa. Bo ci, którzy rządzą tym światem, te pasożyty, oni mają tą wiedzę bardzo dobrze ogarniętą, a my mamy w ogóle nieogarniętą tą wiedzę. My jesteśmy przy nich tępakami, debilami, którymi z ich punktu widzenia należy gardzić, należy traktować jak bydło. A że oni nie mają empatii, bo to są takie stworzenia nieludzkie, które nie mają empatii, to są pasożyty, no to działają tak, żebyśmy, no, traktują nas jak surowiec, tak, jak jak nieżywe istoty, tylko jak jakieś martwe rzeczy. Traktują nas jak bardzo przedmiotowo, no w ogóle jesteśmy ich pokarmem tak naprawdę, zasilamy ich, ten cały system. Ale co chciałem mówić? Chciałbym się tutaj skupić na tym, że ta wiedza, którą chcę omawiać, ta najważniejsza wiedza, to jest to, jak to są prawa tego wszechświata, tak? Musimy wiedzieć, na czym, jak to wszystko funkcjonuje, na jakich prawach, na co możemy sobie pozwalać, na co nie możemy sobie pozwalać, żeby uniknąć pewnych konsekwencji, których nie unikamy teraz, bo nie mamy tej wiedzy, nie działamy zgodnie z tym, z tym całym porządkiem i ładem, który jest we wszechświecie, działamy na przekór temu, więc konsekwencje są fatalne, tak? Będą fatalne, no i są bardzo kiepskie, jak widać. Jak widać, ten kto widzi, ten widzi, tak? Ludzie patrzą na prawa, jakie obowiązują w tym systemie, co jest zakazane, co nakazane i tak dalej, co wolno, co nie wolno, a nie patrzą na prawa, które obowiązują we wszechświecie, które są nadrzędne, są nad wszystkim, to jest jak Bóg. Tak. Czyli słuchają się nie boskich praw, tylko się słuchają praw człowieka wymyślonych przez właściwie pasożytów, nawet nie człowieka do końca, ale przez pasożytnicze siły, tak? No ale ludzie są niestety wygodni, tchórzliwi i wolą żyć w ignorancji niż wiedzieć to, co najważniejsze. A co najważniejsze, z grubsza tylko powiem. Na czym polega to całe naturalne prawo rządzące we wszechświecie? Gdzie najbardziej utykamy, w którym miejscu najbardziej ludzkość upada, podpada temu prawu i gdzie najbardziej zasługuje na karę. Największym błędem ludzkości względem tego prawa jest to, że działamy bardzo niemoralnie, że po pierwsze musimy sobie zdać sprawę z tego, że moralność nie jest czymś, co sobie wymyślimy i to nie zależy od naszych widzimisiów, co jest moralne, co jest niemoralne, tylko to jest coś, co już jest, co istnieje. Prawo moralności i to jest jedno z praw, które obowiązują we wszechświecie. I teraz tu nie ma tutaj, to nie należy do człowieka, żeby sobie zdeterminować, co jest moralne, co niemoralne, bo to już jest bawienie się w Boga. To już istnieje. I teraz ten relatywizm moralny najbardziej niszczy świat.
Tak prosto mówiąc. Czyli ludzie sobie uznali, że mogą sobie robić co chcą bez konsekwencji. Mogą być niemoralni i że ujdzie to na sucho. To jest największy błąd ludzkości, że nie wierzą w to, co jest moralne i co niemoralne, co jest jakby dobre i złe. W tym sensie, no bo w innym sensie można powiedzieć, że nie ma tego, co jest dobre i co złe, że to zależy od tego, co sobie upatrzysz, ale to tylko z pewnej perspektywy jest prawda, ale chodzi mi o moralność. Pod tym kątem nie możemy sobie wybrać, co jest dobre, co jest złe, co jest moralne, co niemoralne. Tutaj już musimy się trzymać praw, których się nie trzymamy, w związku z czym jesteśmy dzieleni i rządzeni. Jakiś wróg nami rządzi, nas dzieli i rządzi, trzymając od nas tą wiedzę z daleka, starając się, bo tak naprawdę mamy tą wiedzę na wysięgnięcie ręki, palca, klawiatury, tak? Także teraz nie jesteśmy w miejscu, gdzie ta wiedza jest niedostępna, po prostu ignorujemy ją. To już jest jakby niemoralność w tym momencie, więc przez którą zasługujemy na to, co mamy, bo mamy wiedzę, ale ją ignorujemy, więc ignorancja jest czymś niemoralnym, przez co musimy ponieść karę, tak, w postaci niewoli na przykład, w postaci tego, że musisz zapieprzać od tam 8 do którejś, tak, musisz się słuchać jakiegoś przełożonego tam wyżej. No i żyje, cały świat żyje w niewoli. Teraz jeszcze ten wirus dochodzi, przez który prawdopodobnie próbują po prostu wprowadzić większą kontrolę, dlatego nas poszczuli wirusem i nas straszą. Więc tak, to jest najważniejsza wiedza, którą musi zrozumieć ludzkość, to jest to prawo moralności, że co jest moralne, co niemoralne. Ja niestety nie mam tutaj prezencji i umiejętności przekazywania tego jeszcze, może później będę miał, nie wiem, nabędę. Na razie moja prezencja jest, jak widać, no kiepska, jestem na tle krzaków gdzieś i nie umiem jakoś się wysławiać dobrze, więc mój głos daleko nie zajdzie tutaj w tym momencie. Więc tak, świat właśnie przez to jest w takich kłopotach, w jakich jest, bo działa bardzo niemoralnie. Myśląc, że tak musi być, że niemoralność przecież jest normalna. W końcu każdy tak postępuje, to jak ja będę postępował, to nic w tym dziwnego nie będzie, tak? Co jest niemoralne na przykład, co robi większość ludzi na co dzień? Zniewalanie innych istot, tak? Chociażby zmuszanie dzieci do nauki, do uczenia się tych nie chcę przeklinać, do tych bzdur, które w szkole uczą, tak?
Bo ten system edukacji jest gówno warty, bo nie uczy nas najważniejszych rzeczy. Uczy nas, jak być niewolnikami. No ale my jako rodzice zmuszamy dzieci do tego. No, czujemy się sami zaszczuci oczywiście, wiadomo. Bo jeśli tego nie zrobimy, to na nas presja jest, że co, jak ty wychowujesz dziecko przecież. I tak dalej, i tak dalej. Także no częściowo nie obwiniam, tak? To nie ma tak, że to jest... Ja rozumiem, jak to jest. Wiem, sam muszę czasem zmusić kogoś, żeby zarobić kasę, tak? Że zmusić. Może nie zmusić, ale nie doinformować, nie mówić prawdę, żeby zarobić kasę. Rozumiecie to? Żeby zarabiać kasę, nie można mówić za dużo prawdy, bo kasa nie bazuje na prawdzie, nie bazuje na tym, co jest we wszechświecie, na tym naturalnym porządku, w który ludzkość musi w końcu skręcić. Kasa bazuje głównie na obłudzie. Więc z pieniędzmi trzeba też tutaj trochę pokombinować, żeby się jakoś wydostać z tego, powoli wydostawać się z tego systemu monetarnego. To jest bardzo kluczowe. Bez tego jesteśmy udupieni, ale większość ludzi w ogóle nie chce nawet nic słuchać na ten temat, nic nie chce słyszeć. Dla nich pieniądze to Bóg. Nie wyobrażają sobie, jak bez pieniędzy, gdzie? Kto ci powie, że trzeba się od pieniędzy oddalić? Nie, nikt ci tego nie powie. To jest jakiś absurd. Jak można? Przecież to niewyobrażalne. Jak bez pieniędzy można funkcjonować? Można by było, tylko trzeba zmienić myślenie. I od tego się wszystko zaczyna, od zmiany myślenia. Tylko w ten sposób można się wydostać z tych problemów, które są na świecie. Trzeba być panem tutaj mentalnym swoich myśli. Jeśli nie potrafisz zarządzać swoimi myślami, to będziesz ich niewolnikiem, tak? I niewolnikiem na zewnątrz. Tak to się wszystko we wszechświecie tutaj odgrywa. Jak się wydostawać z tego powoli? Jak zacząć lepiej myśleć? Co pomaga? Zdecydowanie pomaga jak najmniejsze trucie się toksynami, czyli w miarę zdrowe jedzenie. No w miarę mówię, bo raczej całkowicie zdrowo to ciężko się odżywiać w dzisiejszych czasach, wiadomo. Ale chociażby nie przyjmować jakichś tam chemicznych gówien, bo to zaburza całą harmonię włącznie z myśleniem. Zachwiewa, tak? Jest zachwianie mocne. Zresztą ekstremalnym tego przykładem jest na przykład alkoholik. No, z nim się już nie dogadasz. Po alkoholiku to już widać, że ma mózg przeżarty, tak?
Ale mówię tu o wiele subtelniejszych objawach, takich jak właśnie brak koncentracji i tak dalej, i tak dalej. Czyli bardzo powszechne problemy mentalne. Co jeszcze można zrobić, żeby wydostawać się z tego? Wypadałoby mieć jakiś dobry cel, zgodny z naturalną harmonią we wszechświecie, tak? Jak masz ten cel, no to automatycznie dążysz do bycia lepszym, ale naprawdę lepszym, nie lepszym pod kątem zarabiania więcej pieniędzy. To nie jest bycie lepszym. Niestety większość ludzi uwierzyła w to, że ten, kto ma więcej pieniędzy, to jest bardziej szanowny, ma więcej prestiżu, należy go szanować, ma wyższy status społeczny i w ogóle jest zajebisty, co nie jest prawdą. Zresztą to łatwo dostrzec można, jak dużo ludzi bogatych jest niemoralnych po prostu, tak? I my, czcząc ich, jesteśmy niemoralni też. Wzmacniamy ten pieniądz, dajemy mu moc i moc dajemy tej sile zła. To jest tak naprawdę to jest walka dobra ze złem, to co się dzieje, tak? System to jest manifestacja tych złych sił po prostu, tak? To w czym żyjemy w tej całej pułapce. I teraz na tyle, ile damy sobie tego zła wcisnąć, na tyle będzie źle. Na ile dobra, na tyle będzie dobrze. Jest w takim stopniu, w jakim jest zło na świecie, bo na tyle sobie ludzkość pozwoliła to zło wcisnąć. Teraz, co jeszcze bym zaznaczył ciekawego w tym filmiku? Jeśli mamy jakiś, powiedzmy, szlachetny cel, nazwijmy to, tak? Typu mówienie, chociaż to, co teraz ja mówię, to jest jakiś szlachetny cel. Nie znaczy, że ja jestem szlachetny. Jestem niedoskonały bardzo, popełniam wiele błędów, ale jest to cel, który pomoże mi się ulepszyć jako osoba. Jeśli będę dalej dążył, jeśli się nie wykruszę po drodze, a jak wiadomo, jest wiele przeszkód po drodze, które mogą to zrobić, bo to nie jest łatwa robota. Ale to nie chodzi o to, że ja tylko mówię o tym, chodzi o to, żeby jak najwięcej ludzi to skumało i zaczęło tą wiedzę propagować, tak? Tą moralność, to, że ludzkość najbardziej upadła na tym, że jest niemoralna, że działa niemoralnie, że dała sobie wmówić pewne działania z góry, które są niemoralne, narzucić. Tak jak właśnie zmuszanie do niewoli na przykład kogoś. Okłamywanie też jest w dużym stopniu niemoralne. Kradzież jak najbardziej. To są takie oczywiste rzeczy, tak? Zabijanie w innym celu niż samoobrona.
Bo zabić to tak naprawdę jest moralnie tylko wtedy, jeśli ci grozi ktoś tym, że cię zabije, tak? To wtedy w samoobronie możesz go zabić, to już jest moralne, czyli samoobrona jest moralna. Tego nie wiedzą ludzie, dużo ludzi nie wie, tak? Wykonywanie rozkazów jest niemoralne niestety, bo to jest równie dobrze tutaj oddajesz komuś własną wolę, własne myślenie, pozbywasz się odpowiedzialności sam za siebie, tylko masz, jestem twoją marionetką, jestem twoim niewolnikiem, będę wypełniał twoje rozkazy. Nie, ty masz sam zweryfikować, czy to, co ci powiedział z góry, jest ok, czy nie. I jak chcesz, to się na to nie zgadzasz i nara, tak? I to jest moralne działanie. Jeśli uważasz, że to jest dobre, okej. Chcę w tym współpracować. Uważam, że ta komenda, którą dałeś, komenda. Cokolwiek, komenda czy nie, nie jest to rozkaz, który trzeba wypełnić, tylko uważam, że to ma sens, więc to zrobię dla dobra ogółu, tak? Właśnie, dla dobra ogółu. Przydałoby się działać dla dobra ogółu, co? Zamiast dla dobra własnego portfela. Może to jest waluta przyszłości, tak? Działanie dla dobra ogółu. Czyli zamiast nabijać sobie punkty, kasa, że ja mam więcej, ty mniej, rywalizacja, to działać dla dobra ogółu, żeby sobie reputację dobrą zrobić, tak? I wtedy masz prawdziwy szacunek, bo jeśli niby wiedzieli, że uczyniłeś to, tamto, siamto, to masz uznanie automatycznie. Utrzymanie, no to by było w takim świecie bez problemu, no bo akurat żarcie można łatwo bardzo pozyskać za darmo, jeśli by nie było kasy. Można by było bardzo łatwo zbudować schronienie sobie też, jeśli by nie było tych durnych pozwoleń na budowę, tak, co masz na swoim terenie budować. No, a reszta to już uznanie, tak jakbyś był szanowany, na tyle by ci pomagano. Tyle, ile byś wartości wnosił do ogółu, na tyle by ci pomagano i to byłaby waluta. Tak myślę, nie jestem ekspertem, ale to jest takie tylko moje założenie. To jest tylko takie moje założenie. To jest koncepcja, z którą należy się trochę tutaj pobawić, pospekulować. Na razie tyle tylko, tak? Nie jestem twórcą jakiegoś nowej ekonomii przecież, tak? Nie będę mówił, co tam ten. No, to są właściwie najważniejsze aspekty niemoralności, które wymieniłem, czyli kradzież, morderstwo, kłamstwo, zmuszanie kogoś do robienia czegoś, tak? Grzechy, nazwijmy to.
Nie jest to kompletna lista, od tego idą od nogi, wiadomo, takie podpunkty i tak dalej, tak, to są takie główne jakby filary, nazwijmy to. W każdym razie, no, filmik już jest dosyć długi, obfity, będę kończył zaraz. Cóż mogę dać na koniec? No, pozdrawiam, nie? Do następnego. <laughs>